Jeża poznasz po kolcach mordów Jerze, znamy najbardziej z ich kolców A czy wiecie, że kolce jeża to tak naprawdę przekształcone włosy? Po urodzeniu ma ich około 47. Yeah, yeah, yeah. Całe życie byłem pojebane, jeszcze zrobić na tym sos Pojebane, mogę opowiedzieć się o sobie Nie mam czasu dla rodziny, bo myć go nie mogę Leży cały dzień, nie wiem czemu nie zadzwonię Kłócimy się, bo tylko mu w głowie Szczerze, bo tylko z wymyślonym Bogiem Kłócimy się, bo nie wiem kto nagrywał za mnie każdy projekt To były tylko wersje testowe Okej, okay. idzie nowy kląsek, jak ok. Okej okay. Tańce i perfekcja No fuck, słuchaj Jeśli nie nagram numeru, nie chce mi się Dobra, przestanę już pierdolić mieć ci kochanie przejdziemy do rzeczy. Kochante numery od kiedy są keci Menazer mi mówi, że potrzeba treści Ja nie mogę zmieścić już pomysłów w głowie Teraz chcę latać dlajebany, robić sobie nowe ciary Synek, miałeś być odpowiedzialny Mam wiem, jest... rozpieszczonym dzieciakiem, co w doradku naruchał papier i mam wyjebane rzeczy Poza rapem bez muzy popadam w depresję Proszę już zrobić mi przejście Ej, okay. Młody Jerzyk bo chciałbym tylko przeżyć Słyszycie po prostu zęby szczerzeć okay. okay. Czy końców siebie wierzyć? E, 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 e. yeah. okay. młody Jerzyk, bo chciałbym tylko przeżyć. E, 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 Słyszę się, po prostu zęby szerzyć. Okay. Boić budynki, się końców siebie wierzyć? to e, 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 e. yeah. pyta języka, jakie to uczucie? Jak samo poczucie. Czy mam parę cuczek, co skaczą na <śmiech> <śmiech> Czy próbowałem dragów, <laughs> jak próbowałem uciec? Aha. Czy lubię mata Lapline. Czy raczej tłuczeń? Czy noże Rolex, Czy raczej no flex Raczej flex, to miał być zegarek, który miałem mieć W sensie pierwszy, jaki będę miał Za wersy i za taki rap Chcę być inspiracją dla miasta I nigdy nie dorasta. młody jeżyk Bo chciałbym tylko przeżyć Suszyć jedynki Po prostu zęby szczerzyć Okej, bujać budynki I w końcu w siebie wierzyć Młody, młody Bo chciałbym tylko przeżyć Suszyć jedynki Po prostu zęby szczerzyć Jestem produktem, piszę to na fonie w momencie, gdy dziara mnie ziomek Przecież kochasz tatuaże, obok są moi rodzice Myślałeś, że dla nich to robię? Weź, weź mnie trochę pożywaj. Przecież już dawno pudełko pudełku sprzedałem się tobie Weź mnie trochę pożywaj, różgowe, na niej są kody kreskowe Ej, młody Jerzyk bo chciałbym tylko przeżyć Suszyć jedynki, po prostu zęby szczerzyć Bujać budynki i w końcu w siebie wierzyć młody Jerzyk bo chciałbym tylko przeżyć Suszyć jedynki, po prostu zęby szczerzyć i'll